Il n'y en a pas ici du.
Molly jest na zakupach, tak? W sklepie. Koło hotelu, tak? Siedzi sobie, pan pozwolił, ale powiedział, że mamy kartonik tam sadzić, tak? Idziemy, kupimy sobie coś do jedzenia.
Hmm?
Kupimy sobie coś do jedzenia, bo już mi się znudziło to, co mamy tam. O, tu jakaś karma dla psa jest. Może wybiorę jej jakąś. Zobaczcie, jakie są ceny serów. Kawałek sera tutaj cztery euro czterdzieści dwa centy. Wygląda jak, jak gouda.
Jeszcze nie tak źle.
Masz ochotę na ser?
Nie wiem, na co mam ochotę.
Bo tu jest taki ser z queso de cabra. Z tego, z owcy, owczy. A ja to lubię wędzony, o, semi curado. Se kupię taki, wędzony.
Tomki czy ile tutaj było?
No, zobaczcie, tutaj się zmniejszyło też. Po euro pięćdziesiąt.
Ale już całkiem inaczej.
Piotrek, chcesz tą?
Nie, ja nie chcę tego.
Kiedyś to lubiłeś.
Nie.
To tu masz po złotu, po euro.
Jeździ po całym brzuszku.
A to są te, co u mnie w ogrodzie urosły. Butternut squash, euro sześćdziesiąt za kilogram. Ziemniaki, euro za kilogram.
Dobra, się to jak w Polsce.
Tak, takie te myte. A tu macie te takie szynki, jamon curado. To są do-, dojrzewające takie, piętnaście siedemdziesiąt za kilogram. A była siedemnaście siedemdziesiąt. O, to są takie te fajne szynki, zobaczcie, takie w pieprzu, w różnych przyprawach. trzy zero pięć. A kto tutaj siedzi tak grzecznie?
Nie tak, to jest to opłaca się.
O, tutaj jest czosnek. Masz ochotę?
Ale ten jest dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, to za, bo to już jest większy.
Nie.
O, to są trzy takie. Masz ochotę na czosnek?
Nie. Chodź.
Cena oliwy za pięć litrów dwadzieścia jeden euro dziewięćdziesiąt pięć centów albo osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za dwa litry. A tu jest też dobra oliwa. trzydzieści trzy pięćdziesiąt za trzy litry. I ekologiczna za trzydzieści siedem dwadzieścia pięć. Widzicie, jak oni tu w puszkach mają oliwę. Dobra cena. O, oliwę sobie wzięłam.
Ja chyba San Miguela tego za pięć złotych.
Piwo. Twoje ulubione San Miguel.
Albo tego, albo tego.
No tutaj można sobie kupić wino, o, tu jest taki plastikowy pojemnik i sobie można wziąć z beczki, nalać winko.
I sangrię kupujesz.
O, sangria na przykład.
Sangrię.
Tra-, Tramuntana to jest tak jak to miejscowość.
piętnaście procent.
Moscatel na przykład, o.
Hej, Niusiu.
Albo jakieś inne. Sześciopak dwulitrowej coli dwanaście euro dwadzieścia centów.
Kupuję samą bułkę z tego.
Bułka za dwa piętnaście, a taka sama we Francji kosztowała siedem pięćdziesiąt.
Nie chcę tego.
A tutaj wszystkie oliwki są, jakie tylko chcecie. O, chipsy. Dawno nie jadłam.